Porwał Zosię chłopiec stany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich rad. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także ach. Serce rwie się do Poleczki, niech tam matuś będzie zła. Niech matula mnie obije, niech się gniewa, co mi tam. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał ruszyć stan. Serce rwie się do Poleczki, niech tam matuś będzie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Leć Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła. Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela zawsze gra.
No witam Cię serdecznie w Twoim sprzęcie. Kolejny filmik, kolejny sprzęt, to jest Krone, przypomnij mi model.
M X sześćset osiemdziesiąt.
No właśnie, co mógłbyś powiedzieć na temat tego oto sprzętu? Bo widzę tu fajny zestawik, New Holland T siedem, dwustukonny, z figla przyczepą. Zobaczcie sami, jak fajnie się to prezentuje. A wracając do tego sprzętu, sami zobaczcie. Piękny sprzęt. Ile to ma lat?
Trzy lata.
Trzy lata. A motogodzin pamiętasz, czy tam nie pamiętasz?
Nie pamiętam, nie pamiętam co.
Aha, nie włączałeś. No i powiedz mi, czy warto ten sprzęt było kupić? Od nowości macie go, tak?
Tak.
No właśnie, on nawet nie jest zmęczony, widać. W środku ładny. Kierownica, jak to się mówi, nie wyświechtana, więc motogodzin to to dużo nie ma. Ale usługowo dużo czaskasz godzin.
No troszkę. Ile tam, ja wiem? Skosie ze sześćset hektarów rocznie.
No właśnie, około sześciuset hektarów razy trzy lata, więc już tu swoje zrobiła. No i co możesz powiedzieć na, tego, na temat tego sprzętu? Czy warto to kupić, czy, czy, czy to się zwróciło już, czy to się w sensie, w sensie takim, czy po prostu warto?
Polecam. Warto, no, ma, maszyna miła, wa-, fajna, cicha w środku
No właśnie. No i wydajna chyba widzę.
i wydajna.
Z tego co zaobserwowałem już na zewnątrz, kręcąc pierwsze ujęcia, widzę, że dość wydajna. Moment i hektara nie ma.
No nie ma.
Hektary uciekają w mgnieniu oka, jak to się mówi.
Tak, w niej hektary uciekają szybko.
Tak. Aha, tu mamy trąbeczkę, sobie zamontowałeś, czy już była?
Słucham?
Trąbkę sobie widzę zamontowałeś.
Zamontowałem sobie, bo był klakson, ale one w ciągnikach nie słyszały i po prostu trzeba było założyć coś głośniejszego.
Aha. Coś głośniejszego, pewnie zaraz widzowie usłyszą.
Także tak to się sprzęt w środku sprawuje. No i właśnie to jeszcze dokręcę, sami zobaczcie. Yy, jazda bez trzymanki, tak. Yy, jakiś czas temu jeden z kolegów właśnie yy, nagrywałem u niego yy, opinię operatora i to był Klas. No i tam po prostu nie wiedział, gdzie ręce wsadzić. Cały czas mówił mi ręka na joysticku. A tu proszę bardzo, czyste, fajne pole, bez kamieni, bez żadnych słupów, jak widzicie. No i co? Można, można. Jazda bez trzymanki. Sprzęt idzie, idzie aż miło. Także naprawdę jestem pod wrażeniem. No i zapraszam do zakupu. <laughs>
Franco Polma.
Tak, o. Także kukurydza na Mazowszu. No, Renia odjechała. O, i sześćdziesiąt osiem trzydzieści przyjechało. I tak w kółko. I tak mówisz czwarty tydzień.
Czwarty tydzień.
Dzisiaj niedziela i też lecisz z tematem. <laughs> Nie ma, że woli. Robota idzie aż miło. Panie.
Porwał Zosię chłopiec znany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich rad. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także ach. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Niech matula mnie obije, niech się gniewa, co mi tam. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał ruszyć pan. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła.
Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela za wsią gra. By potańczyć przystaweczku, matuś jej nie puściła. Jak tu usłuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwie się do poleczki, ale matuś będzie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła. Miły i udany, każdy patrzy na nich rad. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także ach. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Matula mnie obije, niech się gniewa, co mi tam. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał ruszyć stan. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła. Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela za wsią gra. By potańczyć przystaweczku, matuś jej nie puściła. Jak tu usłuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwie się do poleczki, ale matuś będzie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie Serce w rytm poleczki, już nie będzie na mnie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm poleczki, już nie będzie na mnie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Lecz Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm poleczki, już nie będzie na mnie zła.